Parura, rura, parura, tarura. Parura, rura, parura, rura.
Panie komisarzu, jedna sprawa.
Nowa sprawa.
Nowa sprawa.
Sprawa dla komisarza Komina. Zastanawiałem się, co może być przyczyną tej sprawy. Postanowiłem zbadać to na miejscu. Na miejscu odkryłem ślady imprezy oraz ciała. Kazałem nie dotykać ciała i szybko pobrałem elementy D N A z ciała Denata. Uch ty! Nigdy nie patrz w oczy komisarzowi przy pracy. Co się mogło zdarzyć? Dlaczego tak się stało? Kogo mogę podejrzewać? Kto tego dokonał? Jak to się wydarzyło? Hmm. Jak znaleźć winowajcę? Zapytałem też paru informatorów na dzielni, ale nic ciekawego mi nie powiedzieli. Denat nie chciał współpracować. Postanowiłem dane D N A wrzucić na bęben w moim ofisie. Bęben nie kłamie, bęben się nie myli, bęben prawdę ci powie. Aha. W wyniku przesłuchania dowiedziałem się paru interesujących rzeczy. Podczas libacji alkoholowej doszło do sprzeczki. Jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Czesław M. był winien Markowi C. grubą kasę. Doszło do sprzeczki, w wyniku której poszkodowany został poszkodowany. Winny umieszczony zostanie za kratami. Co się stało? Jak to się stało? Po prostu go zabił. Bo tak. Parura, rura, tarura. W następnym odcinku. Czyżby się przewrócił? Na to pytanie odpowiemy w następnym odcinku.